Cześć, witajcie.
Cześć, witajcie, ja jestem Dawid.
A ja jestem Daniel.
O, właśnie tak będziemy dzisiaj mówili.
Dokładnie.
O tym.
Czyli rytmizacja. Czym jest rytmizacja? Dlaczego się stosuje ją w przypadku, albo próbuje się stosować w przypadku wyleczenia, jak to mówią specjaliści, jąkania, blokad może nawet.
Mm. Tak.
Dlaczego to się stosuje? Dzisiaj właśnie o tym się dowiecie.
Mm. O tym się dowiecie, ponieważ tak, taką metodą, nazwijmy to metodą rytmizacji, pracuje wielu specjalistów na świecie nawet.
Mhm. Myślę, że tak. Mhm, tak.
Gdyż bardzo w prosty sposób odkryto, że jeśli mówimy sylabami, czyli w takich rytmach, to większość objawów jąkania, tak zwanego jąkania, a dzisiaj byśmy powiedzieli emocjonalnych bloków mowy, ustępuje.
Mhm. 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 A do tego jeszcze klaskanie albo stukanie palcami.
Tak. Albo ósemki.
Aha. Tak, jest dużo metod, dużo różnych gestów wykonywanych przez, pokazywanych przez specjalistów, aby ta osoba wykonywała.
Tak.
No i jak, i co my o tym myślimy?
Co my o tym myślimy? No oczywiście tak jak różne starsze, nazwijmy to, metody mają większą lub mniejszą skuteczność. No ta akurat na problemy emocjonalnych bloków mowy ma niską skuteczność, a skuteczność rozumiemy przez to, czy można taką mową funkcjonować w życiu i czy ona na przykład wystarczy, że ją ćwiczymy w gabinecie i wychodzimy i po jakim czasie będzie wow i się wyleczymy, czy tak będziemy mówili do końca życia.
No właśnie, czy tą metodą sylabową mam mówić teraz tak cały czas, przez całe życie, czy kiedyś ta, czy kiedyś dzięki temu rytmizowaniu ta mowa się jakoś upłynni i będę mówił super ładnie, płynnie, bez tego skandowania.
Tak. No właśnie. Tak. Skandowanie. No w przypadku małych dzieci, kiedy powstają pierwsze oznaki zacięć, zająknięcia, jakieś powtórzenia, ta rytmizacja jest dobra, bo bardzo systematyzuje dźwięki.
Mhm. Dokładnie.
Czytanie metodą sylabową również systematyzuje sylaby jako jednostkę mowy.
Mhm. Tak, czy dla dzieci oczywiście możemy wręcz zalecić, prawda, że jak najbardziej jest to dobre i wykorzystują to specjaliści różni, logopedzi właśnie, aby dzięki tej metodzie uczyć dzieci właśnie płynnej mowy i to jest okej.
Polecić ją. Tak. Tak.
Temu oczywiście nie zaprzeczamy ogólnie tej metodzie, bo faktycznie w tych sytuacjach jest skuteczna, nawet bardzo.
Tak.
Bardzo łatwo eliminuje.
Ale nie w przypadku, tak, ale niestety nie w przypadku blokad mowy, jąkania, stricte kiedy ten nawyk już jest utrwalony, już jest cały zespół emocjonalnych bloków mowy, już są skurcze, już są tiki różnego rodzaju, no to niestety nie pozbędziemy się tego złego nawyku przez zwykłe rytmizowanie, rytmizację.
Mhm. Mhm. No i wtedy najczęściej specjaliści szukają powodów właśnie, być może ta rytmizacja jest źle dobrana, być może interwały czasowe trzeba zmienić, może interwały ciągnięcia samogłosek i ta cała nawet logorytmika na tym oparta gdzieś właśnie później się modyfikuje, bo na komuś to, na jakimś przypadku to nie działa.
Mhm. Mhm. Mhm.
No, no ale co? Problem jest podstawowy, słuchajcie. Wszystkiego można nauczyć się w gabinecie.
Mhm.
Rytmizacji również, śpiewania również.
Dokładnie. Powtarzania na przykład ze specjalistą też można.
Mówienia wolno też.
Mhm. Dokładnie.
Bo przecież są takie osoby, które nawet uczą się tak zwanej wolnej mowy.
Mhm. W gabinecie jakimś logopedycznym.
Tak. I da się, no, osoba, pacjent, kursant, jakkolwiek go nazwiemy, zrobi wiele.
Mhm.
I będzie powtarzał za panią, za panem.
I faktycznie w gabinecie to wyjdzie.
Tak.
Nawet całkowicie płynnie potem już może ta osoba mówić.
Mhm.
Ale wiemy i z doświadczeń, i na podstawie na przykładzie kursantów, którzy sami to mówią, że oni właśnie też im to wychodziło w gabinecie i mieli tą rytmizację i różne metody.
Zacja.
W gabinecie często wychodziło. Był progres wręcz nawet, że było coraz lepiej.
Mhm.
Była ta mowa coraz płynniejsza z każdą wizytą u logopedy. Ale niestety potem to się nie przekładało na życie realne, na codzienność. Te nawyki jednak powracały, czy włączały się te stare nawyki, te, które są głęboko zakotwiczone.
Mhm.
No niestety blokady znowu, jąkanie znowu i wszystko na marne, jak to się mówi.
Wszystko jest. Zresztą sami spróbujcie przeczytać jakiś tekst sylabowaniem, rytmizacją jak robot i zauważycie, że mówi się jakoś lżej.
Dokładnie. Mhm.
Jakoś nie ma napięć wtedy.
Mhm.
Dlaczego, zapytacie? No bo to jest zupełnie odrębny styl porozumiewania się.
Tak.
Styl, którym nikt nie mówi, bo nie ma takiej nacji na świecie, która by mówiła sylabowo jak robot, chyba że roboty.
Mhm. <laughs> Masz robotę.
Czyli chociaż i one dzisiaj potrafią za pomocą sztucznej inteligencji mówić tak, jak prawdziwi ludzie.
Już mają coraz lepszą mowę. <laughs> Dokładnie. Nawet są takie specjalne chyba już telefony, prawda, gdzie już jakby jest taki asystent, gdzie Google'a, prawda, gdzie on dokładnie mówi już tak jak człowiek, że nawet ciężko się zorientować, czy rozmawiamy z człowiekiem, czy z robotem, bo jego mowa jest tak ładna już.
Google'a. Mm. Tak. A jednocześnie Polacy odkryli Takie możliwości elektroniki, że jeszcze nawet pozwalają temu robotowi nadać barwę głosu oryginału danej osoby.
Mhm. Czyli intonacja daną, tak?
Brzmienie nawet.
Brzmienie też.
Brzmienie.
I intonacja też, prawda? Czasem tam pyta, odpowiada.
Co oczywiście może powodować pewne problemy prawne, bo jeśli robot może mówić naszym głosem,
Aha, no tak.
no to czyli może się przedstawiać nami, nie?
Mhm.
I gdzieś tam nas zmanipulować.
Więc na to trzeba uważać.
Tak. No ale tutaj w tej rytmizacji jest też taki problem, no wiesz, u specjalistów, że mało który specjalista jest w stanie sam się przełamać, wykonać i w ten sposób na przykład iść do warzywniaka i kupić banany.
Tak. Wykonać. Mhm. No dokładnie. Raczej jest to bardzo trudne, szczególnie dla, dla logopedów. Nawet my tu widzimy, prawda, że na przykład jak ktoś przychodzi, jakiś kursant do nas, na przykład ze swoim opiekunem, czy tam właśnie na przykład mamą, tatą, który jest logopedą, na przykład ten, ten opiekun, tak, bo on sam czasem ma, trud-, problem, ma problem coś wykonać, jakieś ćwiczenie, czy powtórzyć, bo on jest nauczony, że to on uczy to dziecko, a nie, że on sam ma wykonywać.
Mhm. Tak. No niestety. Mhm.
A my na przykład pokazujemy rodzicom, jak dziecko będzie ćwiczyło i żeby rodzic też spróbował sam na przykład powiedzieć coś w ten sposób stylem nowej mowy na tym podstawowym systemie.
Tak samo.
No jednak jest to możliwe, pokazują.
Mhm.
A dla dziecka jest to szczególnie ważne, prawda? Żeby dziecko wiedziało, że rodzic też na przykład ćwiczy, też jakby go wspiera dzięki temu, że pokazuje, jak to dziecko ma mówić.
Mhm. Potrafi to zrobić.
Tak.
Więc jeśli chodzi o rytmizację, mimo że ją przetestujecie, no to ciężko wam będzie tego użyć. To tak samo z wolną mową, jeśli jesteście uczeni tylko zwolnić tempo mowy, małe szanse.
Mhm. Mm. Też w gabinecie tylko, prawda? Gdyby faktycznie było to w praktyce, czyli w realnych sytuacjach uczone, żeby jakoś tę mowę zwolnić, no to może prędzej.
Małe szanse. Wiesz, ale są takie, są takie w Polsce metody też, gdzie idą ci specjaliści z tym swoim uczniem i każą mu zwolnić.
Mhm. Mhm. No tak.
Słuchajcie, jak to działa? Dlaczego to w ogóle jest tak ciężko komuś zwolnić?
Mhm.
No brakuje jednego najważniejszego składnika. Wykluczenie starej mowy.
Mhm. Tego nie ma nigdzie niestety w Polsce.
Nie mam, bo jeśli, co z tego, jeśli komuś każe się zwolnić, a właśnie, a on znowu wraca do starych nawyków, to te zwolnienie zaczyna być dla niego tak trudne, tak ciężkie do zrobienia, że kojarzy męczenie z tym.
Tylko w nowej mowie. Tak. Mhm. Mhm.
Męczarnię nawet.
Tak, jest to nierealne właściwie, żeby na przykład w jakiejś sytuacji mówić byle jak starą mową, ale w miarę mi wychodzi płynnie, a na przykład jak wiem, że mnie zablokuje w jakiejś innej sytuacji i będę się jąkał, a nie, to tu sobie zwolnię i będzie okej.
Nierealne. Tak. To zwolni.
No nie, to, to tak nie działa, tak się nie da.
Mm. Nie, nie działa. Drodzy logopedzi, no wiem, że to wam jest ciężko pojąć, ale tak działa mechanizm samopodtrzymania tego stanu emocjonalnego I tak działa mechanizm nawyków, że jak się włącza pętla nawykowa, to nie przerwiesz jej na klik.
Nie ma szans.
Potrzebna jest specjalna procedura wyhamowania pętli.
Dokładnie.
Mm.
Więc właśnie w nowej mowie tutaj główne założenie na samym początku już to całkowicie wykluczyć starą mowę, czyli zamknąć ten rozdział i zaczynamy uczyć się na nowo mówić.
Mm.
Czyli od samego początku różne sytuacje przerabiamy, symulacje sytuacji i tak dalej. Już wszystko nową mową. Nie wchodząc już w ten stan napięciowy, na przykład mówienia gdzieś tam w domu byle jak starą mową, tylko wszystko już idzie na nowo.
Mm. Tak. No, fajne porównanie tu zrobił Anthony Robbins, taki amerykański coach. Porównał to do odtwarzacza płyty kompaktowej, płyty z płyt C D, że jeśli chcesz włączyć utwór z innej płyty, musisz wyciągnąć tą, która aktualnie gra.
Mhm.
Nie da się odtworzyć dwóch płyt jednocześnie.
Mhm. No tak.
Później sugeruje, jeśli już wyciągniesz tą płytę z tym złym wzorcem, szybko poniszcz ją, porysuj ją, żeby nie dało się otworzyć.
Mhm. No tak, fajne podejście, bardzo dobre i właśnie adekwatne do nowej mowy również.
Fajne podejście, bardzo mi się podoba to porównanie. Mhm.
Podobnie właśnie już nie chcemy tej starej mowy, tej z tymi blokadami, napięciem całym. No i chcemy jak najskuteczniej to zniszczyć, prawda? Jak najszybciej o, o tym zapomnieć właściwie, więc właśnie wprowadzamy już nową płytę, czyli właśnie nową mowę.
Tak, więc o to chodzi właśnie w rytmizacji, że jest dobra, ale na bardzo wczesnym etapie powstawania jakichś zaburzeń, kiedy jeszcze nie ma E S B S-u, tak.
Kiedy nie ma jeszcze właściwie blokad wtedy, prawda, i tego jąkania takiego już utrwalonego, tylko jakieś tam pojedyncze są zacięcia u dziecka, jakby ma jeszcze problem z konstrukcją zdań, to wtedy fajne jest klaskanie.
Mhm. D. To, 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 tak.
Także tak się możemy dzisiaj pożegnać. Do zobaczenia.
Do, to, cześć.
Cześć.
<laughs> Trzymajcie się.